Naukowcy twierdzą, że odkryli dowody na ewentualne istnienie życia innego niż to pozaziemskie. Ewentualne dlatego, że nie są to jeszcze na tyle silne dowody, żeby mieć to potwierdzone, ale słuchajcie, bo temat jest ciekawy. Chodzi o planetę K dwa osiemnaście b, która znajduje się poza Układem Słonecznym w odległości stu dwudziestu czterech lat świetlnych od Ziemi. Pozwólcie, że wam przeczytam, żeby niczego nie pomylić. Astrofizycy badający atmosferę egzoplanety o nazwie K dwa osiemnaście b odkryli niewielkie ilości cząsteczek, które na Ziemi są wytwarzane tylko przez proste organizmy żywe, takie jak na przykład algi morskie. Konkretnie chodzi o siarczek dimetylu, czyli związek chemiczny, który na Ziemi jest wykorzystywany między innymi w przemyśle. Ci naukowcy, którzy się tym zajmują, informują, że według ich badań jest to najsilniejszy dotychczas dowód na istnienie życia poza Ziemią. Według naukowców temperatura na tej planecie wydaje się podobna do tej, co jest na Ziemi. Przeczytam wam jeszcze to. Podczas wcześniejszych obserwacji planety badacze odkryli również znaczne ilości pary wodnej znajdującej się w jej atmosferze. Później zaobserwowano również metan oraz dwutlenek węgla. Należy podkreślić to, że nie ma jeszcze takich dobitnych dowodów, że tam jest jakieś inne życie pozaziemskie. To wszystko mogło powstać, jak opisują, w wyniku procesów naturalnych, ale będą się przyglądali, badali, jeżeli będzie jakieś info. Śledzę temat na bieżąco, będę dawał znać. A i warto podkreślić, bo dużo ludzi może się zastanawia, te wszystkie badania są możliwe dzięki teleskopowi Jamesa Webba. Pozdro.